Witam. Znajdujemy się na polu żyta hybrydowego odmiany Serafino. Aktualnie jesteśmy w trakcie zabiegu T2, no ponieważ po ostatnich opadach mamy bardzo dużą presję chorób grzybowych, no i przy okazji nalot skrzypionki. No więc zabieg powinien być mocny, najlepiej firmowy, o dobrej formulacji i składzie. No dlatego zdecydowałem się na zabieg awiatorem, który ma protiokonazol i biksafen. No, protiokonazol jest prawdopodobnie jeden z najlepszych triazoli na rynku, dlatego taki wybór.